Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dziś będzie taki materiał troszeczkę przegadany. Chciałem Wam powiedzieć o dwóch rzeczach. Po pierwsze na temat modów, czyli programu modstation, który jest w zasadzie oficjalnie na stronie World of Warships, i druga sprawa to jest plik engine config, jakie daje nam możliwości w World of Warships. Może zacznę od pliku engine config. Słuchajcie, otwieracie sobie lokalizację, gdzie macie, gdzie macie World of Warships. W, wyszuki-, w wyszukiwarce sobie szukacie pliku engine config. Ja już tutaj go wcześniej wyszukiwałem, więc jest jakby w pamięci. Otwieracie sobie ten plik za pomocą notatnika. Otwórz za pomocą, wybieracie notatnik i mamy taki oto sobie tutaj plik. Dlaczego Wam go pokazuję? Co, co tutaj jest takiego fajnego, co można sobie zmienić? Słuchajcie, jeżeli macie monitor sześćdziesięciohercowy, ustawiacie sobie framerate na sześćdziesiąt F P S-ów, bo więcej i tak Wam gra jakby monitor nie pokaże, tak? Możecie mieć siedemdziesiąt pięć i tak dalej. Natomiast jeżeli macie monitor sto hercowy, sto dwadzieścia, sto czterdzieści cztery hercowy, wpisujecie sobie sto czterdzieści cztery i wtedy będziecie widzieli tą grę szybciej, ponieważ W O W S jest ustawiony w ten sposób, że macie tutaj zawsze wpisaną wartość siedemdziesiąt pięć i nawet jak macie mega sprzęt komputerowy, będzie Wam wyświetlało siedemdziesiąt pięć, sześć, może siedem klatek, ponieważ ten frame rate jest po pros-, po prostu zblokowany, więc ja, ponieważ mam sześćdziesięciocztero, sześćdziesięciohercowy monitor, ustawiam sobie to na około sześćdziesiąt F P S-ów. Druga rzecz, którą, którą warto, tutaj użyję skrótu kontrol F do wyszukiwania, którą warto na przykład sobie w tym pliku ewentualnie zmienić, no to jeżeli na przykład ktoś streamuje World of Warships albo, albo nie chce, aby mu wyłączały się dźwięki, wpisujemy sobie mute. Standardowo to jest, chodzi o to, że jak zrzucicie grę na pasek, to standardowo macie tu wpisane true i żeby zmienić na false, czyli fałsz, ponieważ to nam da tyle, że jeżeli zrzucicie grę na pasek, to będziecie słyszeli nadal dźwięki z gry i to, co się dzieje w grze, a w tym czasie będziecie na przykład mogli podejrzeć sobie coś na pulpicie. Tutaj takich zmian jest naprawdę bardzo dużo. Jeszcze jedna, która powinna zainteresować wszystkich graczy, to jest oczywiście replace Ja teraz to odszukam. O właśnie. Ilość powtórek, która Wam się zapisuje. Standardowo jest ustawione trzydzieści powtórek, ale czasami to jest za mało, ktoś grywa dużo bitew, chciałby tych powtórek na dysku twardym mieć więcej, żeby móc je sobie odtworzyć, nagrać, obejrzeć, żeby przeanalizować, gdzie jakie błędy zostały popełnione i tak dalej, więc możecie sobie tutaj wartość wpisać. Ja mam ustawioną akurat dziewięćdziesiąt dziewięć sztuk i tyle powtórek mi się z bitew ostatnich zapisuje. Jeżeli te zmiany wprowadzicie, klikacie, aby zamknąć plik i wówczas oczywiście wprowadzacie, aby te zmiany zostały zapisane. No a teraz możemy przejść do, do tego, o czym miałem mówić, czyli do modstation. Wpisujecie sobie modstation World of Warships, tak? I macie tutaj w pierwszej pozycji opcję do strony, widzicie World of Warships E U, otwiera Wam się modstation, pobieracie sobie to, instalujecie i wówczas macie taki oto programik, uruchamiacie ten programik, on tam pewnie pobierze jakieś aktualizacje i tak dalej. Jeżeli chodzi o mody, to czego ja używam? Oczywiście pamiętajcie o tym, że te mody, które są w modstation, w zasadzie chyba w Asline'a to też dotyczy, są, są jakby dozwolone, nie mają nic wspólnego z cheatowaniem, z oszustwem. Wiele, wielu z Was pyta mnie o to, jak ja to zrobiłem, że mam tak ładnie wyrenderowaną wodę. Tutaj są różne zakładki, jak widzicie, możecie sobie wybrać, co Was interesuje. Macie od razu podgląd na różne rodzaje celowników. To są celowniki, jak widzicie, dynamiczne, są celowniki statyczne. Ja akurat używam standardowego, wbudowanego w World of Warships. Tu jeszcze są opcje, że możecie zrobić sobie większy zoom niż jest ten standardowy, więc naprawdę możliwości tutaj są ogromne. Ja akurat używam standardowego tutaj celownika z podziałką do dwudziestu sekund celownika statycznego. Tych rzeczy tutaj, modyfikacji ikonek jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo. Większość z nich możecie sobie podejrzeć, jak to wszystko wygląda. Generalnie większość zmian dotyczy tak naprawdę zmian w wyglądzie interfejsu. Tu nie używam tych paneli bocznych, ponieważ jak streamuję World of Warships, to one by mi po prostu przeszkadzały. Mam tutaj gdzieś tam obraz z prawej, z lewej strony kamery, znak work in progress i tak dalej, więc ja tego nie używam. Tu macie kolejną sekcję modyfikacji. Tutaj chyba chodzi o wygląd okrętów. Możecie sobie tutaj te rzeczy zmieniać, jeżeli ktoś chce mieć bardziej przybajeżone, futurystyczne jednostki. Jeżeli chodzi o tą zakładkę, to tutaj już są rzeczy, których ja osobiście używam. Pierwsza rzecz, której używam, to jest Detection Timer After Main Gun Gunshot. Słuchajcie, to jest rzecz, która powoduje, jeżeli oddacie salwę do kogoś, a byliście wcześniej niewykryci, to po oddaniu tej salwy jesteście widoczni przez czas dwudziestu sekund. Tutaj, oprócz informacji o tym, że zostaliście wykryci, ten czas będzie się jakby, będzie taki timer, będzie odliczał od tyłu, czyli od dwudziestu aż do zera, do momentu, kiedy znikniecie, więc nie musicie jakby gdzieś tam liczyć w pamięci tego, za ile czasu znikniecie, tylko będziecie to po prostu widzieli. Drugi mod, którego używam, to jest, to jest coś takiego. Macie tutaj, macie tutaj u góry, gdy gracie w WoWsa, ikony standardowo okrętów, one mniej więcej wyglądają tak. Tutaj jest zmodyfikowane o ilość jakby H P. Ja używam czegoś takiego, czyli pokazuje mi to ilość całości, całego H P, jaki ma jeden i drugi team. Myślę, że jest to narzędzie dosyć też przydatne, ponieważ widzicie, czy macie przewagę, czy przeciwnik ma przewagę, jeżeli chodzi o ilość punktów wytrzymałości na swoich wszystkich jednostkach. Mnie się to spodobało, ja zobaczyłem to u Raginga, wcześniej z tego modu nie korzystałem w ogóle przez półtorej roku, z żadnych modyfikacji nie korzystałem. Jeżeli chodzi o tą zakładkę, to tutaj również niczego nie używam. Tu możecie sobie wszystko przejrzeć, jest bardzo proste, nawet jeżeli ktoś jakby nie ma problem chociażby z językiem angielskim, to myślę, że sobie tutaj bez problemu najmniejszego poradzi, ponieważ to wszystko jest naprawdę tutaj podświetlone i, i nie ma z tym najmniejszego problemu. No i ostatnia zakładka, czyli ta fajna woda, to wygląda to, no tu nie zobaczycie, ale, ale to jest, to jest ten mod, nazywa się Calm Sea. Możecie sobie za, zamiast tego uruchomić pogodę sztormową, możecie sobie wyłączyć mgłę i wtedy ten obraz w grze będzie wyostrzony. Ja przez jakiś czas używałem tej opcji, czyli usunięcie mgły i spokojna woda. W tej chwili używam tylko spokojnej wody. Dla mnie ten obraz bez mgły był zbyt ostry, dlatego z tego postanowiłem najzwyczajniej w świecie zrezygnować. Słuchajcie, gdybyście mieli jakieś pytania, wątpliwości i tak dalej, to zapraszam. Grę oczywiście po zainstalowaniu modów nie musicie uruchamiać z modstation. Tutaj możecie uruchomić ją, tą strzałeczką sobie zmieniacie bez modyfikacji. Natomiast tu możecie uruchomić z modyfikacjami. Jeżeli uruchomicie ją standardowo, zamkniecie sobie klienta tego modstation i odpalicie standardowo World of Warships, to gra będzie chodziła z modami, tak jakbyście z tego programu modstation uruchomili ją tutaj z modami. Jeżeli chcecie bez modów, możecie grać bez modów, mimo że one są powiedzmy zainstalowane, to jest wasz wybór. Takie możliwości daje Wam ten program. Ja dziękuję Wam za uwagę, zapraszam na streamy, zapraszam na YouTube i do usłyszenia.